Cześć, z tej strony rizrox, a to jest poradnik o zgubionych ciężarówkach, no bo dość często na forach się pojawia takie info, że zgubiłem ciężarówkę, nie mogę jej znaleźć. Więc pierwsza sprawa, po czym poznajecie, że nie macie ciężarówki? Bardzo często ktoś wypisuje, że wchodzi sobie w sklep, no i jakiś pojazd ma kupiony, nigdzie go nie ma. Zobaczcie, to ja tutaj mam Forda C L T dziewięć tysięcy, a w magazynie ciężarówek niestety jego nie ma. Gdzie może się w takim razie ten pojazd znajdować? Może się znajdować gdzieś na mapie. No i teraz, jak wchodzicie sobie w mapę globalną, zwróćcie uwagę, że jak przechodzicie po mapach, to macie e, napisane info o ładunku, czyli jakie ładunki są dostępne na mapie, a poniżej jest info o pojeździe. No i jeżeli jest info po pojeździe, macie ikonkę, jakie pojazdy się znajdują na danej mapie. No i zobaczcie, jak sobie u góry przejdziecie na przykład na Alaskę i na, nie wiem, na Półwysep Kolski na przykład. Tutaj macie wszędzie, zobaczcie, garaż otwarty, info ładunku. Czyli na tych mapach na przykład nie ma żadnego pojazdu, tutaj też nie ma żadnego pojazdu, więc nie ma sensu wchodzić na te mapy i bez, bez sensu po prostu ładować tych map, żeby sprawdzić. Zobaczcie, widzicie, nigdzie nie ma. No ale tutaj mamy info o pojeździe. No to wchodzimy sobie na Czarną Rzekę w takim razie. No i zobaczcie, po lewej stronie u góry mamy pojazdy i przyczepy. I mamy Forda F siedemset pięćdziesiąt i Navistara. No ale naszego Forda e, dziewięć tysięcy dalej nie ma. Wchodzimy do garażu i w garażu, słuchajcie, no też go nie ma i w magazynie ciężarówek też go nie ma. Jedna rzecz, która sprawia, że po prostu czasami e, osoby, nie wiem, czy nie wiedzą, czy po prostu się mylą. Zobaczcie, u góry macie nad napisem Derry Longhorn czterdzieści pięć dwadzieścia macie sześć kropek. Dwie są, e, jedna jest na szaro, jedna na biało i reszta są czarne. Czarne kropki to są puste miejsca w waszym garażu. Widzicie? Na drugiej kropce mam Derry Longhorna, a na pierwszej kropce, proszę bardzo, Ford C L T dziewięć tysięcy. Bardzo często się zdarza, że w tym miejscu jest wasza zagubiona ciężarówka w którymś z garaży. Więc jak będziecie następnym razem yy, mieć problem z ciężarówką, najpierw sprawdźcie sobie mapy, a później sprawdźcie sobie yy, garaże. I jeszcze jedna taka mała uwaga. Jeżeli samochód jest w garażu wystawiony tak jak w tej chwili Ford i Derry Longhorn, to on też tutaj się pojawi w opisie mapy. Czyli na przykład tutaj jak będzie e, Czarna Rzeka, to info o pojeździe będzie również dotyczyło tych pojazdów, które macie tutaj wystawionych w garażu. Dobra, słuchajcie, to tyle jeżeli chodzi o poradnik o zgubionych ciężarówkach. Mam nadzieję, że przyda Wam się ta wiedza i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!